Czyli witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcineczek. Siejemy pszenicę, jak widzicie, na nowym polu wykupionym, na tym co mm, mówiłem yy, na poprzednim odcinku, że kupiłem przy tym właśnie, przy tym polu. No i tu jest pszenica, tu też jest pszenica. A kupione jest, ponieważ tu ee, tak mi się wydaje, że w tym nawet miejscu, gdzie teraz jestem, będzie obora stała. Właśnie tak. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tu ale tutaj przy tym słupie myślę, że zmieści się i będzie dobrze. Jakieś tu wiecie. To jest równo <clears throat> od tamtej strony. Tutaj, to tutaj w tą stronę bardziej pole może ciągnąć się. No nie wiem, tutaj tu będzie y, takie jakby gospodarka z krowami tutaj bardziej przeniesiona. Mi się wydaje, że, że właśnie po żniwach to powstanie. A jak to będzie, to nie wiem, to się będzie jeszcze więcej kredytu. Żeby to jakoś poszło. Czy jak tu nie? No troszkę tak, bo słup jest y, przekrzywiony, znaczy przekrzywiony. Pod kątem stoi. Będę musiał... Dobra, dobra. Tu i w ten sposób. Cyk. No i dobra, jakoś to wyszło. Obsiane.
No co tam, tam jedna się, później może kiedyś druga tu niżej. No a tutaj, tu, tu, tu przy tym, przy tych drzewach, już tu też by mogło być, ale wiecie. A może najlepiej to, czekajcie. Tu jakieś nie. Bo tu jest, yy, to by było może najlepiej, ale dobra, tu, a tu będą jakieś stogi słomy, siana, może jakaś, ale wiata to z, to nie, bo to, to nie to, tam bardziej wiata, jakieś maszynki typu, o, właśnie, takie kosiarka, coś, to by mogły tu stać. Mhm, wiem. A to się zobaczy wszystko. Czy tu przejdę? O, i przeszło. Żeby tu były zielonkarskie. Też mogłoby być. Trawę tu zasiać i tyle. Bo co to, to jest czy nie jest? Dobra. Eee, bo tak tu dziwnie będzie trochę, to, to po prostu odejdzie dużo pola. No bo tamto się wzięte, te wzięte, to mi zostaną dwa moje i dwa w dzierżawie. No, tak by wychodziło. A, a dobra. Jakoś może to... Ciekawe, jak wyjdzie z, w tym roku z rzepakiem. Pierwszy raz, on wcześniej był łubin i I z łubinu to trochę było pieniędzy, ale czy rzepaku będzie więcej? O jedno pole więcej było. Te duże, więc z łubinu było trzydzieści czy czterdzieści tysięcy, a no zobaczymy. Właśnie, to tu trzeba jakieś... Właśnie, przypomniało mi się silos na kiszonki. Też tam gdzieś. Gdzieś tu na równym, czyli... Ale przy... No przy tamtych chyba. Już przy transformatorze też git. No coś tu. Coś tu się wymyśli. Cyk. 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 Dobra. I zaraz będzie. Zaraz będzie. Zaraz będzie koniec. Ile tu? Dwa przejazdy. Dwa przejazdy i wszystkie pola już będą zasiane. To jeżeli ja to postawię, będę wziął, no to nie, to ciągnika. To ja nie wiem, kiedy ten ciągnik będzie następny. Jak to tak to idzie. Może trzeba więcej, chociaż się nie wyrobię się. Jak tyle to dużo, nie wiem. No ale dobra. To ja tu dokończam. Ostatni paseczek będzie. A ja was żegnam. Cześć.